Brak szczegółowej wiedzy na temat stanu gospodarki powiatu starogardzkiego oraz potrzeba płynąca z kręgów biznesowych integracji instytucji publicznych, instytucji rynku pracy oraz przedsiębiorców spowodowała, iż powiat starogardzki wiosną dwa tysiące dziewiątego roku rozpoczął realizację projektu pod tytułem Partnerstwo na rzecz rozwoju Powiat Starogardzki dwa tysiące dwadzieścia. Forum Gospodarcze jest odpowiednim miejscem, aby przedstawić wyniki pracy półtorarocznego projektu jak najszerszemu spektrum społecznemu i gospodarczemu. Mam nadzieję, że Państwo dowiedzą się w trakcie dyskusji, paneli ciekawych informacji na temat konieczności zacieśnienia współpracy i, że tak powiem, pokonania granic administracyjnych na rzecz rozwoju gospodarki.
W trakcie prac nad projektem były rozpatrywane takie dwie koncepcje rozwoju powiatu. Jedna to czy powiat ma być zapleczem Trójmiasta i przybliżyć się do Trójmiasta, czy tworzyć nowy obszar rozwojowy. Prace wykazały, szczególnie Instytut Badań nad Gospodarką Rynkową, że szansą większą na rozwój jest integracja w ramach Dolnej Wisły. Czyli tworzymy własny obszar rozwojowy. Stąd efektem końcowym prac, dyskusji, analiz jest to, że tworzymy nowy obszar rozwojowy, obszar Dolnej Wisły, tych pięciu powiatów. I to ma być nasz główny atut. To, że wspólnie działamy razem.
Mamy tutaj nadzieję, że w przypadku zawiązania się tego partnerstwa, tej, tej współpracy, powstanie wiele ciekawych możliwości. Na przykład będziemy mieli do czynienia z efektem synergii uzupełniających się zasobów i atutów. Myślę tutaj o edukacji, rynku pracy, o infrastrukturze, powiązaniach kooperacyjnych. Ponadto można wspólnie pomyśleć o efektywniejszej promocji i obsłudze inwestycyjnej. Mam tutaj na myśli na przykład przyciąganie nowych inwestycji, ale również rozwój istniejących firm, jak i tworzenie nowych miejsc pracy. No i takim efektem dodatkowym jest możliwość uzyskania większej siły przebicia i politycznie, i medialnie. Organizm, który no, ma na swoim terenie dwadzieścia procent mieszkańców województwa, no na pewno będzie miał większą siłę przebi- przebicia niż pojedynczy powiat.